Naprawdę piękny dom. Dziękuję. Cieszę się, że ci się podoba. Masz szczęście, bo moja koleżanka właśnie wyjechała. Chciałam zająć jej pokój, ale możesz go wziąć to tylko kilka dni. Jesteś taka słodka. Dziękuję. Nie ma za co. Czuj się jak w domu. Rozpakuję walizkę. Oczywiście. Więc wszystko się ułożyło. Paloma ma gdzie mieszkać, pożyczyłeś jej pieniądze, więc opłaci wynajem. Nigdy nie widziałam, byś tak chętnie pomagał. Nie mów tak, zawsze pomagam, gdy mogę. To tylko pożyczka. Pewnie. Nie pożycza się pieniędzy, chyba że kimś się interesujesz. Mamusiu. Proszę wybacz mi.